Witam futerkowych prezesów. Dobrze, że wpadliście, bo obejrzenie dzisiejszego odcinka może odbić się pozytywnie na waszych portfelach. Myślicie, że macie finanse w małym palcu? Nie byłbym tego taki pewny. Być może nawet nie zdajecie sobie sprawy, że pewne szkodliwe nawyki trzymają was z dala od potencjalnego majątku. Cóż, przygotujcie się na dawkę chomikowych porad. Ludzie uwielbiają te małe kartoniki zwane kartami kredytowymi. Całkowicie to rozumiem. Uwielbiam biegać na kołowrotku tak samo jak wy. Najwyraźniej lubicie w kółko płacić odsetki od tych kart. Ale jeśli chcecie odpowiedzialnie podchodzić do finansów, może powinniście zrewidować swoje nawyki. Posłuchajmy, co ma na ten temat do powiedzenia Mark Cuban. Jeśli używasz karty kredytowej, nie zależy ci na pieniądzach.
If you use your credit card, you do not want to be rich.
Za każdym razem, gdy wspominasz o długu, ludzie mi to przesyłają.
Well, anytime you say something about debt, people send it to me. Look what Cuban, I look what Cuban said. Tweets, yeah. Look at what Cuban said.
Posłuchaj, co mówi Cuban.
Vice versa. Yeah, so, so cut, cut up your credit cards.
Czyli co, polecasz ludziom pociąć karty kredytowe?
If you use a credit card, you don't want to be rich.
To nawet chwytliwe hasełko.
Yep. I like that line.
Żebyś wiedział. To mój ulubiony slogan i powtarzam go przy każdej okazji.
That's a good line. My favorite line. I tell it to people all the time. People then they ask me, well, where's the best place to invest?
Ludzie często mnie pytają, gdzie w takim razie powinni inwestować.
I said, the best place to invest is pay off all your credit cards and burn them.
No to, to odpowiadam. Najlepsza inwestycja to pozbycie się wszystkich kart kredytowych, bo doskonale wiecie, ile was kosztują.
Because your credit card, you know what your return is, right? You get off, you know, you're paying about fifteen, twenty percent interest in one way or the other.
Jeśli nie musisz spłacać tych piętnastu do dwudziestu procent odsetek, to tak jakbyś te piętnaście do dwudziestu procent zarobił.
And if, if you pay that down, you just earned fifteen to twenty percent. Folks, I told you a hundred times, and, uh, Forbes four hundred, one of the wealthiest people in North America, went surveyed, asked what's the way to build wealth.
Forbes od lat prowadzi listę czterystu najbogatszych osób w U S A. siedemdziesiąt pięć procent osób na tej liście, nie jakichś tam frajerów, tylko największych ludzi sukcesu na świecie.
What's the number one way to build wealth?
Trzy czwarte z nich twierdzi, że najlepszy sposób na wzbogacenie się to wyjście z długu i nigdy już się nie zadłużać, bo daje ci to kontrolę nad podstawowym narzędziem do budowania majątku, czyli nad dochodem.
seventy-five percent of wealthy people, not your bro- brother-in-law with an opinion, but wealthy people say, get out of debt and stay out of debt. Yep. Because it gives you power over your largest wealth building tool is your income.
Mam pociąć karty kredytowe, ale jak to? Rozumiem, że dług jest B, ale próbujesz mi wmówić, że sekretem do bogactwa jest pozbycie się czegoś, co pozwala mi kupować tyle fajnych rzeczy. No cóż, skoro tak mówi cała masa milionerów i miliarderów, muszę się nad tym zastanowić. Ech, w sumie lepiej wyrzucić karty kredytowe niż zapasy w spiżarni. Nawyki są jak tunele w chomikowej norce. Niektóre prowadzą do celu, a inne to niestety ślepe zaułki, przez które tylko traci się cenny czas. W każdym razie w kolejnym filmiku przyjrzymy się, dlaczego niektóre codzienne przyzwyczajenia powstrzymują was przed zarabianiem sporej kasy. Uwaga, bo może wam się to nie spodobać. Jakie są trzy nawyki, które przeszkadzają ludziom w bogaceniu się?
What would you say are those three habits that keep people stuck financially or feeling broke?
Przede wszystkim to niemożność zidentyfikowania swoich złych przyzwyczajeń.
I would say not identifying habits that don't serve them, right?
Mm.
If I look back at people in my life, my family, others, they didn't realize that they had habits that actually pulled them away.
Znam wiele osób spośród rodziny i znajomych, którzy nawet nie zdają sobie sprawy z nawyków, które im przeszkadzają. Takim negatywnym nawykiem może być wszystko, nawet byle drobiazg, jak choćby poranne słuchanie czy oglądanie wiadomości, nieważne z jakiego źródła.
The habit could be waking up in the morning, and I look at everything as a habit. It could be waking up in the morning and watching the news, no matter where you get your news from, right?
Nigdy w życiu nie czułem, że słuchanie wiadomości daje mi coś pozytywnego.
I never in my life have ever watched the news and felt empowered, right?
A gdy z samego rana włączasz telewizor, żeby obejrzeć wiadomości, natychmiast stawia cię to w takim jakby reaktywnym, defensywnym nastroju, co powstrzymuje kreatywność.
So you could have a habit of waking up and watching the news. It puts you in a reactive space, in a defensive space.
Zamiast tworzyć, reagujesz na to, co usłyszałeś.
And you're never innovating, you're never creating, Yes. right? So I would look for habits.
Porównajmy dwie wersje poranka.
Like in the morning, you could wake up and just say two or three sentences of gratitude.
Możesz niespiesznie wstać i powiedzieć sobie coś pozytywnego. Kilka słów wdzięczności, wypić zielony koktajl i pójść na spacer.
You could get out of bed, drink a green drink, take a walk.
Albo zaraz po obudzeniu możesz sięgnąć po telefon, komputer czy telewizor, żeby sprawdzić maile i wiadomości, z których przynajmniej jedna pewnie wprawi cię w zły nastrój.
Or you could get up, click on the news, grab your phone, look at your emails and texts, find the bad one that puts you in a bad mood, and go eat, have coffee and a donut.
Po czym wyskoczyć na kawę i pączka. I jedno i drugie to określony nawyk. Nie chcę tutaj nikogo krytykować.
Now, I don't, I'm not knocking anyone, but they're both habits.
Sami ocencie, który jest dla was lepszy.
Yes.
Zmienić nawyki to jak próbować oduczyć chomika od biegania na kołowrotku. Łatwo nie będzie, czyli mogę się rano zmotywować, wypić coś zdrowego i być w dobrej formie cały dzień. Albo zwlec się z łóżka, pochłonąć solidne śniadanie i śmiało zanurzyć się w chaosie. Nie wiem, czy wystarczy mi rano owocowy smoothie, ale okej, spróbuję tej hipisowskiej rutyny wdzięczności. Tylko skończę oglądać wiadomości. A wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jak zwykle pamiętajcie, żeby polubić i subskrybować. Chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia.